O kurwa. No jaki wstyd. No wstyd, wstyd. O kurwa! Nie, no proszę, nie, ja nie chciałem cię bić tutaj, ziomeczku, przyjacielu mój. 20 HP od kurwa hita. Go się nie da unikać, kurwa, pomocy, jak go zabiłem wcześniej. Obalił się, dobra. Jakoś go można tutaj zablokować czy coś? By było fajnie. Dobra, 8000 HP jeszcze mu zostało. Co tu jest tak ciemno? Co to miało być, kurwa? Co to miało być do chuja? Dobra. Gdzie jest mój amulecik? Amuleciku, proszę. Ja chyba umrę. Siemanko, ziomeczku. On śpi. Nie, proszę, nie. <laughs> O kurwa. Hold on, czekaj, czekaj. Czy ten amulecik tutaj jeszcze jest? Chyba.